Jezus powiedział do swoich uczniów: proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Gdy któregoś z was syn prosi o chleb, czy jest taki, który poda mu kamień? Albo gdy prosi o rybę, czy poda mu węża? Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, to o ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da to, co dobre tym, którzy go proszą. Wszystko więc, co chcielibyście, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie, albowiem to jest istota prawa i proroków. Kolejny dziewiąty dzień naszej podróży ku Passze i pragniemy słuchać słowa i pozwolić Chrystusowi, żeby nam to słowo tłumaczył. Dzisiaj otrzymujemy słowo z księgi Estery, bardzo piękna księga. Zapraszam was, żebyście może dzisiaj otworzyli sobie w domu księgę Estery i przeczytali. Słyszymy ten fragment taki bardzo poruszający. Estera jest w sytuacji, w której musi pójść do króla. Od niej zależą losy jej narodu. Księga Estery pokazuje, że w każdym pokoleniu powstaje faraon, który chce zniszczyć Izraela, zniszczyć lud Boży. W każdym pokoleniu. Tam się ten faraon nazywa Haman. Jest potomkiem Amaleka, wroga, odwiecznego wroga Izraela, który jest obrazem szatana, naszego prawdziwego nieprzyjaciela, który chce zniszczyć lud Boga, zniszczyć rodzinę chrześcijańską, zniszczyć Syna Bożego, którego Bóg kształtuje w nas i chce objawić, który ma być odpowiedzią na to całe zło tego świata.
Jest w sytuacji bardzo trudnej. I ona dzisiaj jest dla nas słowem, które nas uczy w sytuacji trudnej, w sytuacji zagrażającej naszemu życiu modlić się. Mówi, zaczyna od takiej rzeczy, która jest, dzisiaj mnie poruszyła. Słyszałam od młodości mojej w pokoleniu moim ojczystym, że Ty, Panie, wybrałeś Izraela spośród wszystkich narodów i ojców naszych ze wszystkich ich przodków na wieczyste dziedzictwo i uczyniłeś im wszystko, co zapowiedziałeś. Znaczy Estera wobec tej trudnej sytuacji odwołuje się do obietnic Boga, bo ona modli się o to, żeby mogła wkroczyć w tą sytuację. Ona jest zapowiedzią modlitwy Chrystusa w Getsemani. Nie? Sytuacja trudna, coś, co zagraża życiu, jest zawsze, stwarza dla nas zawsze taką pokusę ucieczki i pokusę modlitwy: Panie, wybaw mnie od tej godziny, uratuj mnie, to znaczy spraw, żeby zmieniła się sytuacja. Kiedy, nie wiem, przychodzą różne sytuacje w małżeństwie, w rodzinie, z dziećmi, problemy, zdrowie, pieniądze, różne niesprawiedliwości, które nas dotykają. To mamy tą pokusę w naszym życiu mówić: Panie, zmień tą sytuację, zmień to, zabierz tego, weź tamto, odmień, uzdrów. Zawsze jest to ogromna pokusa w nas. Estera jest wzorem, zapowiedzią Chrystusa, który mówi tak: nadeszła moja godzina. Pamiętacie, w Ewangelii Świętego Jana jest to słowo. Chrystus wie, co przychodzi na Niego i mówi, co mam powiedzieć? Uratuj mnie przed tą sytuacją, wybaw mnie przed tą godziną? Mówi nie, ale ja właśnie na tą godzinę przyszedłem na świat. Panie, wsław swojego Syna. Ojcze, wsław swojego Syna. I potem w Getsemani, kiedy jest w Getsemani, mówi: Ojcze, nie moja wola, lecz Twoja niech się spełni. Zabierz ten kielich, ale nie moja wola.
Estera jest też w tej sytuacji, w której nie modli się o to, żeby Pan Bóg pozwolił jej uciec przed tym spotkaniem z królem, ale żeby mogła wkroczyć w to spotkanie z królem odważnie. Ale może to zrobić właśnie dlatego, że opiera się o obietnicę Boga. Dlaczego nam tak trudno jest, to jest pierwsza myśl, która mi dzisiaj przychodzi, dlaczego tak trudno nam jest modlić się w ten sposób, a o wiele łatwiej jest modlić się: zmień męża, daj mi więcej pieniędzy, daj mi zdrowie. Dlaczego to jest tak? Bo być może głoszono nam Ewangelię dobrego samopoczucia. To znaczy głoszono nam, że jak pójdziemy za Panem Bogiem, to nie będzie problemów, nie będzie trudności. W małżeństwie będzie zawsze się układało elegancko. W naszym życiu nie będziemy cierpieć. Ale to nie jest prawda. Prawda jest taka, że Bóg pragnie dać nam życie wieczne. Pamiętacie w czasie chrztu? Nie wam, przynajmniej jak uczestniczyliście w chrzcie dzieci. Bóg obiecuje życie wieczne i o to prosimy. Prosimy o chrzest, prosimy o wiarę. A co daje wiara? Życie wieczne. Znaczy życie Boga w nas. Życie, które przychodzi i które objawia się w każdej sytuacji, także w tej trudnej. Nie ma sytuacji bez wyjścia. Bóg przeprowadza przez sytuacje trudne. Będziemy cierpieć. Jezus powiedział, będziecie prześladowani, ale odwagi, ja zwyciężyłem świat. Będą was nienawidzić, będą was prowadzić przed sądy, przed namiestników. Ale odwagi, nie bójcie się. Duch Święty, którego wam dam, będzie mówił przez was. Nie musicie sobie przygotowywać nic na swoją obronę. Duch Święty będzie mówił. To jest to życie wieczne, które Bóg nam obiecuje i chce nam dać. Dlatego dzisiaj, myślę, to będziemy modlić się modlitwą Ojcze Nasz. Tyle razy, może nie modlimy się, może właśnie to jest problem, że nie modlimy się, tylko odmawiamy. Odmawiamy modlitwę wiele razy, nie słuchając automatycznie. Ale dzisiaj jesteśmy zaproszeni w tych sytuacji, w której dzisiaj jesteśmy, bo być może dzisiaj może przyszliśmy już w trudnej sytuacji, w jakimś zmaganiu z problemami i chcielibyśmy najchętniej uciec, schować się gdzieś daleko.
Może przyszliśmy z pretensjami: Panie, jeżeli mnie kochasz, to zmień to, daj tamto albo inną rzecz. A Bóg, który jest dobry, chce nam dać rzecz dobrą w czasie tej Eucharystii. To, co dobre chce dać. Łukasz tłumaczy to i mówi, że da Ducha Świętego tym, którzy proszą. Dzisiaj w tej Eucharystii chce Bóg dać nam Ducha Świętego, żebyśmy mogli, modląc się Ojcze Nasz, z serca mówić: bądź wola Twoja. Wobec tych różnych sytuacji, bądź wola Twoja, ale nie wódź nas na pokuszenie. To znaczy, bądź z nami w tej sytuacji. To, co dzisiaj też Estera mówi. Daj się rozpoznać w chwili naszego udręczenia. Bądź ze mną. Jeżeli Ty będziesz ze mną, jestem gotowy wejść w tą śmierć, bo Ty zwyciężyłeś śmierć. Chcę oprzeć o tą obietnicę moje życie i moją modlitwę. Nie zostawiaj mnie samego w moim udręczeniu, w tej pokusie, w tej walce, ale daj mi Twojego Ducha Świętego, który mnie przeprowadzi ze śmierci do życia.
He will hold me fast. He will hold me fast. For my Savior loves me so. He will hold me fast. He will hold me fast.